Witam serdecznie w kolejnym odcinku Bohanowego wideobloga. Dzisiaj jesteśmy w Pekińskim Centrum Konferencyjnym, gdzie odbywa się konferencja tłumaczeniowa. Dzisiejsze wydarzenie to drugie Międzynarodowe Forum Tłumaczeniowe dotyczące kultury chińskiej. Na tą konferencję również zaproszony był Bohan, z czego bardzo się cieszymy. Um, głównym tematem tej edycji konferencji jest chińska inicjatywa 一带一路, czyli inicjatywa jednego pasa i jednej drogi, jak również e, różne publikacje e, na ten temat. Podczas konferencji wręczono również medale dla osób zasłużonych w dziedzinie tłumaczeń i w tym momencie chciałabym wspomnieć e, profesora Zhao Ganga, który właśnie w tej chwili otrzymuje swój medal.
高度创建有有请中国国际广播电台 土耳其语部主任徐 新月女士，
Jest to wybitny tłumacz literatury polskiej i jednocześnie dziekan Wydziału Mniejszych Języków Europejskich na Pekińskim Uniwersytecie Języków Obcych.
希望这一点。
Przy okazji jest również moim profesorem, moim profesorem prowadzącym w tej chwili. Podkreślam, wybitny tłumacz języka polskiego i również człowiek bardzo zasłużony dla relacji polsko-chińskich.
好，感感谢各位专家。
就翻成呢，to build a sound ecology，这样来表述啊。这个呢，下面我再多谈一谈哈，科能讲这原因了。
Jesteśmy na konferencji tłumaczeniowej, więc oczywiście musimy się przyjrzeć, jak to wygląda od środka.
那么当 初呢，我们在 翻的时候也在 考虑，我们中国人讲的这个科学发展什么含义？
E, tutaj mamy kabiny do tłumaczenia symultanicznego, czyli takiego, które odbywa się jednocześnie z, z wypowiadającym swoją przemowę prelegentem.
这肯定不是讲科研，对不对？大家都明白。深层次的，我们就应该它 指的是平 衡的、可持续的。
E, te panie właśnie na bieżąco tłumaczą e, wypowiedź.
那么应该翻成是 balance，
Tak to wygląda od środka. Jest, jest tutaj maszyna do, do tłumaczenia symultanicznego, są słuchawki, mikrofon, e, różne przełączniki.
呃，改成 了习近 平proposes a new vision on Asian ecology。
Tak właśnie wygląda zestaw do tłumaczenia symultanicznego, do tego podpięte są słuchawki. E, a tutaj dostaliśmy różne materiały.
他提出了对 于亚洲问题一种 新的远景、新的看法。
Trzeba przyznać, że teraz Chińczycy bardzo się starają. E, przy jakiejkolwiek okazji, czy konferencji, czy wydarzenia zawsze dostarczają wszelkie materiały, katalogi, także od tej strony jak najbardziej mm, wszystko było bardzo profesjonalne.
这个一字之差，它可以给在座理解中国强 大了，或者亚洲安全比给 他自己另起炉灶啊，单搞一套，这个完全就是这个很不好的啊。
那么，这就是这个这两年啊，在我们中国的习近平这个七八年、十来年出现了一个 declining
Tutaj mamy wystawę różnych publikacji z wydawnictw, które, które się tam reklamowały. No i oczywiście, jak to na konferencji, mała przekąska.
很多这个外国的通讯社在第一时间就提出了他们的翻法，很简单，就是一个。
Tutaj była też chwila na wymienienie się wizytówkami. W Chinach to jest bardzo ważna część każdego spotkania, wymiana właśnie kontaktem, wizytówką.
呃，海外汉学家来 讲 是呃，可 能我们呃今天的呃这个呃中国国际语汇这个网站是我觉得非常重 要的一个呃项目，因为海外 作为一个海外的 汉学家，我 们最大的缺点就 是能够达到中国的 知识，比如说中国的书籍、呃中国的资料、中国的文章。
I z racji, że to była konferencja międzynarodowa, nie mogło zabraknąć obcokrajowców, którzy się wypowiadali. I tutaj mamy przykład Turka, który bardzo dobrze mówił po chińsku, naprawdę bardzo płynnie, bardzo swobodnie się czuł. Możemy posłuchać trochę, jak, jak obcokrajowiec mówi płynnie po chińsku.
目前为止，我们只有一些数据库。但是这些数据库可能是我们就是呃能够呃能够呃达到这些数据库是还是比较困难，呃不是所有的国家。
Website, newsletter, digital edition, and supplements at the World of Chinese are in English, uh, but we do not cater our content to a specific Western audience. We found it better to narrow rather than broaden the scope of our storytelling. Um, and I think the strategy could work for China Keywords. Uh, brings me to my first point, uh, and my major point, as I'm terrible at translation. Um, I'd like to talk about content. Uh, it's the single most important aspect of any media, and how
Pekińskie Centrum Konferencyjne to nie tylko same sale konferencyjne, ale również dosyć spory park, na którym, jak się okazało, jest też ścieżka do biegania, bieżnia. Udało mi się spotkać kilku obcokrajowców, którzy faktycznie sobie tutaj przyszli pobiegać. Tam wcześniej był pomnik jakiegoś pianisty, który łudząco przypominał Chopina. I na tym kończymy dzisiejszą konferencję. Mam nadzieję, że chociaż trochę udało mi się przybliżyć Wam tłumaczenie od środka. Jak zwykle zachęcam do subskrypcji i do śledzenia kolejnych odcinków. 保持联系，再见。